Alkoholizm to choroba jak każda inna i każdy właściwie powinien pomagać. Chcę pomagać ludziom, kiedy mają problemy i o tyle, o ile mogę, zawsze znajdę na to czas. Tak jak ja zetknęłam się z informacjami na ten temat, to było to, że jest to wspólnota, która działa dosyć skutecznie, że jednak są pozytywne wyniki i ludzie dostają bardzo duże wsparcie. Myślę, że też coś, co dzieje się w kulturze, czyli sporo filmów czy książek, gdzie pokazywane jest działanie AA, też miało swoje znaczenie, ponieważ zwykle jest to przedstawiane w takim dobrym kontekście. Samo słowo już wspólnota jest bardzo dobrym słowem, rokującym nadzieję na to, że można sobie poradzić z problemem, który w pierwszym momencie wygląda może na nierozwiązywalny. Jakiekolwiek wyjście do ludzi z jakimkolwiek problemem często okazuje się łatwiejsze, fajniejsze, rozwiązywalne. Otwierają się po prostu drzwi do innego życia. To dawanie do zrozumienia, że nikt nie powinien czuć się wykluczony, że zawsze znajdzie zrozumienie, przede wszystkim pomoc, o tyle, o ile można, i że wszyscy jesteśmy razem, że problemy jednej osoby to nie tylko problem tej właśnie osoby, ale i wszystkich dookoła.